Ahoj kamraci, ja jestem Aberka i witam na tratwie na środku oceanu w Minecrafcie. Kolejny odcinek, chyba was nie zaskoczę, jeśli powiem, że był jeszcze popularniejszy od poprzedniego. Nie do końca wiem dlaczego. Moim zdaniem to, że my jesteśmy na tej tratwie, nie jest powodem największego zainteresowania na całym świecie, ale skoro wam się to podoba, to słuchajcie, ustalamy kolejną rzecz. Jeśli ten odcinek też będzie popularny, zbierze tam komentarze, łapki, wyświetlenia, to robimy jeszcze kolejny. Ej, dawajcie, serio, ja mogę zostać najlepszym piratem w Minecrafcie, tak? W trzy ostatnie odcinki zbudowaliśmy największą piracką łaj- Dobra, bez hejtów, ja wiem, wygląda fatalnie, ale, ale spoko. Wykombinowaliśmy patent na pozyskiwanie nieskończonej ilości bloków. Spójrzcie na to, co tu się dzieje, mam czterdzieści cztery grass dirty. Tylko z tego tytułu, że właśnie wykminiliśmy sposób na pozyskiwanie tych itemków, żeby one nam nie uciekały. Byliśmy, słuchajcie, na statku po skrzynkę i uwaga! Uwaga, info dnia. Nie, serio, usiądźcie, weźcie herbatę w dłoń czy kawę. Idziemy tam, słuchajcie, pójdziemy do tej skrzynki, tam musi być skrzynka, jest, słuchajcie, jakaś taka mikroświątynia podwodna, jakiś grobowiec, magma. Słuchajcie, tam na pewno coś ciekawego się znajduje, więc w dzisiejszym odcinku tam sobie pójdziemy. Tylko ja najpierw muszę się przygotować, muszę wziąć, słuchajcie, drzwi. A, już mam nawet trochę drzwi, ale chciałbym, słuchajcie, wykorzystać tutaj tego dirta. Skoro mam tego dirta strasznie dużo, to zrobimy sobie, słuchajcie, po prostu ląd i fajnie by było też, słuchajcie, e, zrobić coś z tym statkiem, ale to na pewno nie w pierwszej kolejności, na pewno, słuchajcie, nie teraz będziemy robić statek. Teraz jeśli już, to właśnie ogarniemy sobie troszeczkę tych itemów, zasadzimy sobie na przykład, słuchajcie, drzewo dżunglowe. Rozumiecie to? Mam sadzonkę drzewa dżunglowego. Serio, to tylko świadczy o tym, że rzadkie itemy tutaj też wypadają, bo patrzcie, do tej pory nie miałem nic takiego. Nie mam też, słuchajcie, żadnego diamentu do tej pory. No, różnie, słuchajcie, bywa. Na przykład ze złotem mam sześćdziesiąt cztery złota, czyli więcej złota niż żelaza. To jest iks de. To jest naprawdę iks de. Ale widzicie, drzewo dżunglowe to, słuchajcie, już jest mega ważna rzecz, mega droga. Dlatego, słuchajcie, ja bardzo chętnie, bardzo, bardzo chętnie będę kontynuował, słuchajcie, tratwę na oceanie. Jakby ktoś nie znał zasad, to chodzi o to, że po prostu jesteśmy na środku oceanu, na tratwie, zaczynaliśmy na paru klockach i nam wypadają tutaj różne itemki i to mogą być różne itemki i z biegiem gry po prostu to będą coraz różniejsze. E, na przykład wczoraj zostałem piratem, a dzisiaj zostanę łowcą przygód. E, więc oglądajcie do końca, subskrybujcie kanał. Serio, codziennie są o godzinie siódmej rano tutaj filmy, więc no, mi to by było miło, gdybyście zasubskrybowali. Serio, to jest miłe. I wpadajcie na sklep w w w kropka abrety, pierwszy link w opisie. Takie ciuszki są dla was. Serio, fajne ciuszki z Aberką możecie być. O! Darmowe drzewo! No, prawie jak darmowa dostawa na sklepie. Prawie tak samo cieszy. Od stu czterdziestu dziewięciu złotych. Ale reklamą! Dobra, teraz już bez beki, totalnie bez beki. Słuchajcie, em, na pewno trzeba zrobić kolejną skrzyneczkę. Nie możemy się kisić, słuchajcie, z taką ilością itemków bez kolejnej skrzyneczki. Ona w ogóle lewituje w powietrzu, nie wiem dlaczego. Więc ja mam plan. Odłóżmy na razie, słuchajcie, byle jak te itemy. Trzeba będzie je posegregować. Wiem, zdaję sobie z tego sprawę i nie będę tego negował, słuchajcie. Macie rację, bo też pisaliście, żebym posegregował te itemki. Ale najpierw chciałbym, słuchajcie, właśnie wybrać się tam w tą podróż, em, zgarnąć, słuchajcie, stamtąd łup, bo nie mam pojęcia, co się może tam znajdować. I dopiero wtedy ewentualnie możemy sobie ogarniać, słuchajcie, rzeczy różne i sobie segregować itemki, sobie powiększać wyspę i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Bo jest tego naprawdę, słuchajcie, strasznie dużo. Zresztą sami widzicie, że tego jest bardzo dużo. Ten trik na zatrzymywanie itemków był był co najmniej niezły. <laughs> Co najmniej niezły. Dobra, odkładamy wszystko, zabieramy łódkę, zabieramy oczywiście, słuchajcie, te drzwi i pójdziemy tam, co? Zobaczymy, słuchajcie, co tam się znajduje. Jestem, jestem serio bardzo, bardzo ciekaw, co my możemy w ogóle tam znaleźć. Oczywiście musimy się tylko najeść. No bo gościu, no chłop musi jeść, no nie? No przed podróżą się nie najem, no wiadomo, no nie? Więc dobra, lecimy, słuchajcie. Tutaj są oczywiście wokół e, także kaniony, są, słuchajcie, gdzieś dalej stateczki, więc trzeba będzie to wszystko, słuchajcie, przetestować. Jak to działa, co, jak i gdzie. Sam jestem, słuchajcie, bardzo, bardzo tego ciekaw. Dobra, wyskakujemy, słuchajcie. E, trzeba będzie właśnie pływać, trzeba będzie szukać i mam nadzieję, że znajdziemy coś ciekawego. Widzicie, na przykład tutaj jest żelazo, ale żelazo to akurat nam bardzo, bardzo sumiennie wypada z tych wszystkich naszych, e, jak to się nazywa, gościu? Jak to się nazywa? Z czego nam wypada żelazo, nie? Ty, z czego nam wypada? No do, z tego, z tego lutu jakby. O nie! Gościu, ja nie mam kilofu nawet. Ej, ja cię kręcę, słuchajcie. Ja nie mam jak zrobić nawet łopaty. What? Oj nie, to Houston mamy problem. Houston mamy problem. Szybko wracam, szybko, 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 szybko. Słuchajcie, nie zabrałem ani kilofu, ani łopaty nie zabrałem. Jak ja mam to teraz ogarnąć tej temy? Ej, to... To nie był dobry pomysł z tą podróżą. Łopata, kilof i dopiero mogę, słuchajcie, tam wbijać. LOL, totalnie zapomniałem, słuchajcie, o tym wszystkim, okej? Wysiadamy, słuchajcie, żeby tutaj też nie dostać za dużo obrażeń. I teraz tak, zrobimy sobie ładnie patyczki, tutaj pyk, pyk, dobra, patyczki są ogarnięte. Bierzemy, słuchajcie, żelazo, bo tylko żelazne itemki sobie tutaj możemy zrobić. Nie mamy na razie rzeczy, dobra, moglibyśmy jeszcze kamienne i złote, no ale to wiadomo, że już lepiej, słuchajcie, zrobić sobie... Nie! Złota łopata jest szybsza od żelaznej. Więc zrobimy sobie, słuchajcie, złotą. Ale kilof to już możemy zrobić akurat normalny, standardowy, no nie? Ale faktycznie łopata, słuchajcie, isn't it iron pick? O, dostałem, słuchajcie, achievement, fajnie, miło mi. Ale serio, łopata złota jest szybsza od żelaznej, więc a, dobrze, że wzięliśmy, bo my tego złota mamy strasznie dużo. My możemy zrobić sobie złotą choinkę nawet, jakbyśmy chcieli, tak jak Bobo, pamiętacie? Bobo chciał sobie kiedyś zrobić złotą choinkę i to było całkiem zabawne. Dobra, słuchajcie, wysiadka, okej, wysiadka, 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 wysiadka. Mamy tutaj, słuchajcie, drzwiczki, dobra, rozwalamy, słuchajcie, tą magmę tutaj. Wiem, że drzwi się też rozwalą trudno, ale teraz, słuchajcie, stawiamy tutaj ładnie, pięknie drzwi, dobra. Okej, jak stoję na shifcie, to w ogóle nic mi się, słuchajcie, tutaj nie dzieje. Okej, i teraz tak, słuchajcie. Czy my możemy znaleźć tutaj właśnie jakiś skarb? Przynajmniej taki jest plan, że my tutaj... O, jest skarb! Ej, to było prostsze niż myślałem. To było strasznie proste. Słuchajcie, zabieram te bloki. Te bloki mi się podobają, e, bo one, słuchajcie, są jednak tutaj sandstone'owe. Sandstone wiecie, że ja bardzo, bardzo lubię, więc oczywiście bardzo chętnie sobie tutaj to zabiorę. Ej, ale naprawdę ta skrzyneczka była łatwa. Była łatwa fest. Dobra, zaraz ją, słuchajcie, otwieramy. Ewidentnie ją zaraz sobie tutaj otwieramy. Tylko dawaj mi tego sandstone'a więcej. Dawaj mi tego sandstone'a, gościu, nie? Powiedziałem coś, powiedziałem, dawaj sandstone'a, czy nie powiedziałem sandstone, dawaj. Dobra, powiedziałem, więc teraz zgarniemy, słuchajcie, sandstone. I lecimy z tą... Eee! Nie! Odda... No nie, dobra, no bo nie zdążę, bo nie zdążę, bo nie zdążę. Już olewam tamten sandstone, słuchajcie, olewam tamten sandstone. Dobra, żyję. Żyję? Czy ja zg... Ale z jakiego powodu?
E... Nie, serio, z jakiego powodu? Przecież ja... Dobra, słuchajcie, szybko wracam po mojej temie. Yy, Okej, to było dziwne, słuchajcie, to było bardzo dziwne. Dobra, szybko wracam. Moi drodzy, lecimy! Lecimy na podbój. E, tylko tak jak mówiłem jeszcze o sklepie w w w kropka abra kropka y t, pierwszy link w opisie, czekają na was epickie gadżety. O, bluza z kapturem, bez kaptura, koszulki, kubki i darmowa dostawa od stu czterdziestu dziewięciu złotych. Czyli jak zamawiacie właśnie na przykład bluzę i koszulkę w jednym zamówieniu, to nic nie płacicie za kuriera, więc to jest akurat całkiem chyba fajna sprawa, no nie? Przynajmniej tak mi się wydaje, że to jest całkiem fajna sprawa, więc, więc polecanko e, i są rzeczy dla chłopaków i dla dziewczyn. Wpadajcie, pierwszy link w opisie w w w kropka abra kropka y t. Słuchajcie, te itemki mi tutaj wszędzie... Nie. Nie latają wszędzie, to są topielce tylko. Dobra, słuchajcie, to żeby topielec mnie tutaj za bardzo nie zaatakował, e, to musimy się, słuchajcie, go tutaj szybciuteńko pozbyć. Czy on tutaj jest gdzieś blisko? Nie, nie ma go blisko. Dobra, otwieramy tą skrzynię. Jest emerald! I jest mapa. O! Bierzemy węgiel, oczywiście to też weźmiemy, słuchajcie. Emerald nie wiem na razie po co mi się przyda, dlatego że emerald póki co, wiecie, no, gdyby był villager, to spoko. Mapa natomiast, słuchajcie, jest bardzo ciekawa. I teraz tak, mapę trzeba będzie na pewno fajnie wykorzystać, słuchajcie, bo mamy tutaj mapę do skarbu. Więc słuchajcie, wsiadamy tutaj ładnie do... Oj, oj, dobra, teraz szybko, szybko, słuchajcie, wracam do siebie. No, ty, daj mi wrócić, halo, halo centralu, wracam szybko, słuchajcie, i zobaczymy, co jest na tej mapie. A i w ogóle, ej, obserwujcie Instagram i TikTok. Macie tutaj pod kamerką napisane, słuchajcie, na Instagramie są storiesy, zdjęcia wpadają. Na TikToku są prawie codziennie TikToki. Ja w ogóle obserwuję yy, i, znaczy obserwuję to czasem rzadziej, ale lajkuję zdjęcia osobom, które mnie obserwują, więc, więc śmiało, polecam. Bierzemy, słuchajcie, mapkę i zobaczmy sobie tą mapkę, co? Okej, dostaliśmy ma- Aha! To nie jest mapa do skarbu. To jest, słuchajcie, taka mapa, po prostu mapa. Okej, rozumiem, słuchajcie, rozumiem, ale to jest jakaś tajemnicza mapa, słuchajcie. Czy ona nam się w ogóle przyda? To jest dobry pomysł, dobre pytanie, słuchajcie, um, bo na niej nie ma nic zaznaczone, słuchajcie, żadnego lądu poza nami. Wiecie, myślałem, że może na tej mapie byśmy teraz zobaczyli na przykład, nie wiem, że coś się, słuchajcie, znajduje tam dalej, no nie? Że nagle patrzymy na mapę, a tu gdzieś jest, wiecie, na przykład tutaj, o. Jakby, nie wiem, jakaś, jakaś, jakaś wysepka, ale słuchajcie, póki co nie ma. Nie ma na niej żadnej, słuchajcie, poszlaki. Dobra, to mapę sobie może odłożymy na razie, bo e, możecie mi w ogóle napisać w komentarzach, bo to jest nasza wspólna seria, to cały czas mówię, ale... Ale wasza pomoc oczywiście się bardzo przyda. Co ja, słuchajcie, mogę tutaj właśnie e, na tej serii tutaj z tą na przykład mapą robić, czy z tymi itemkami, bo wiecie, wy często macie po prostu lepsze pomysły. Delfin prowadzi do skarbu i tego, słuchajcie, jestem pewien akurat. Wiem, że słuchajcie, delfin na pewno prowadzi do skarbu, więc trzeba będzie to wykorzystać, słuchajcie. Trzeba dać mu tylko rybkę. To na pewno, słuchajcie, trzeba z tego skorzystać. Ale serio, bo wy często macie dużo lepsze pomysły ode mnie, więc jeśli macie pomysły, co z tymi itemami można zrobić, bo ja wiem, że tutaj na przykład można mieć enchanting i tak dalej, i tak dalej. I pewnie trzeba to po prostu poznajdować, tak? Umówmy się, po prostu trzeba, słuchajcie, pochodzić, popatrzeć tutaj i tak dalej. To, to, to piszcie w komentarzach, bo serio, wasze sugestie są tutaj bardzo, bardzo pomocne. Chyba, chyba was to nie dziwi, że, że, że sugestie są pomocne, bo może wy widzicie coś, czego ja nie widzę. Ja oczywiście będę rozrastać się tam, słuchajcie, dalej i wtedy będziemy oglądać na przykład, że na kolejnym statku możemy znaleźć to, a na przykład na kolejnym grobowcu możemy znaleźć to, to, to i tak dalej, i tak dalej. Więc dlatego warto rozbudowywać całe te, słuchajcie, wyspy. Warto zobaczyć sobie w kaniony. Można nawet, słuchajcie, zrobić zejście do kopalni. My jesteśmy, słuchajcie, teraz na...
Na sześćdziesiątej czwartej kratce, jeśli chodzi o wysokość, więc tak naprawdę to moglibyśmy zrobić sobie jakieś zejście do kopalni i zobaczyć... Oj, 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 karamba. I zobaczyć, słuchajcie, czy będziemy w stanie na przykład wykopać diamenty. Serio, wy się znacie na takich rzeczach lepiej ode mnie, więc proszę tutaj właśnie ładnie o sugestie. A póki co będę rozbudowywać, słuchajcie, swoją mapę. I tak całkiem beka, że w ogóle w tym odcinku padłem. Serio, to było całkiem... Całkiem zadziwiające, ale, ale nie będę, nie będę, słuchajcie, tutaj narzekać, no po prostu tak się stało i tyle. Dobra, stawiamy, słuchajcie, tego dirta. Tego dirta, słuchajcie, musi być tutaj oczywiście jak najwięcej, żeby ta nasza wyspa się rozrastała, żebyśmy mogli tutaj, słuchajcie, chociażby hodować zwierzątka, czy cokolwiek, słuchajcie, nam się tutaj innego po prostu zachce, na przykład delfina. Będziemy chcieli hodować delfina, to sobie będziemy hodować delfina i będzie gościu gituwa. Nam drzewko oczywiście rośnie, ale zasadziłbym też, słuchajcie, kolejne. Tylko pytanie, czy właśnie, słuchajcie, tych... No bo my w sumie to mamy bardzo, bardzo dużo tego drewna. To czy tego drewna nam będzie potrzeba więcej? Nie wiem, ale powiem tylko tyle, że jeśli odcinek wam się spodoba, to subskrybujcie, dzwoneczkujcie i możemy tej serii robić oczywiście więcej. Ja bardzo chętnie w Minecraft tratwę tutaj gram, więc polecam. Codziennie są filmiki o godzinie siódmej rano i wpadajcie także na sklep w w w kropka abrety. Pierwszy link w opisie oczywiście. Czekają na was epickie gadżety, tak jak chociażby taka bluza z kapturem, czy bez kaptura, koszulka, kubek, słuchajcie, w różnych kolorach, wzorach i dla chłopaków, i dla dziewczyn. Darmowa dostawa od stu czterdziestu dziewięciu złotych. Jak zamawiacie na przykład bluzę i koszulkę w jednym zamówieniu, nic nie płacicie za kuriera. W w w kropka abrety, pierwszy link w opisie, a ja wam bardzo dziękuję i ahoj!